Okej, ale to mamy tą ścieżkę regulacyjną, mamy rozporządzenie MiCA, czyli co? Chcesz mi powiedzieć, że są firmy, są ludzie po prostu, którzy chcą być poza MiCą, chcą być tak częściowo w MiCE, czy co chcą robić? Po co im to DAO? Jaki jest ten główny cel?
No oczywiście ucieczka spod tego ciężaru regulacyjnego, bo to jest, to jest jednak ta domena krypto, że zawsze tych przepisów staraliśmy się mieć jak najmniej. Ci przedsiębiorcy, klienci, których słuchaliśmy, oni tak samo jak to krypto, w którym funkcjonują, no nie lubi przepisów, chcąc nie chcąc. Jest to sytuacja trudna, w którym pojawia się no, centralne rozporządzenie, które ten rynek reguluje. Jednak ta furtka w postaci wyłączenia tego DAO, która musiała się pojawić, bo zdecentralizowany sposób świadczenia usług po prostu trudno w jakikolwiek sposób objąć jakimś aktem prawnym. Jest to potrzebne, bo po prostu nie jesteśmy w stanie tego uregulować. A dlaczego jest to potrzebne dla osób, które świadczą usługi? No właśnie dlatego, żeby móc w nieco łatwiejszy sposób do tej społeczności krypto się odnieść z tymi usługami. Ja bym to najbardziej, wydaje mi się, najprędzej porównał do takiego referendum ogólnokrajowego, jak całą instytucję DAO, czyli mamy społeczność, zbiorowość osób, bo tak to trzeba nazwać, która głosuje nad pewnym problemem, który chce rozwiązać. Jest to uregulowane, ale jest to uregulowane w sposób wewnętrzny, a nie zewnętrzny, przez samą tą społeczność. I, i to, w jaki sposób to zrobić prawidłowo i dlaczego nie jesteśmy w stanie tego uregulować, to jeszcze sobie, myślę, porozmawiamy.